Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować kilka podstawowych scenariuszy użycia programu Cenówki Multipharm. Cenówki M P jest to program, który umożliwia wygenerowanie etykiet cenowych, które możemy następnie wydrukować i zamieścić na listwach cenowych części samoobsługowej lub e, części ekspozycyjnej naszej apteki. Uruchamiamy program Cenówki M P ze skrótu znajdującego się na pulpicie. Program pobiera najnowsze dane. Może to chwilę zająć, ale już po chwili jest gotowy do użycia. No i tak, podstawowe użycie programu cenówki Multipharm jest bardzo proste. Tak naprawdę w momencie użycia możemy skanerem aptecznym, tym takim prostym, mm, który mamy przy każdym stanowisku, zacząć skanować towary z kodów E A N. One będą nam się dodawać do listy. Ja w tym przypadku dodam sobie takie towary ręcznie, dlatego że jest to też możliwe. Kiedy klikniemy przycisk Dodaj ręcznie, otworzy nam się lista towarów dostępnych w naszej aptece, jak również wszystkie tak naprawdę dostawy dla danego towaru w różnych cenach. Ja w tym przypadku wybiorę sobie jakieś dwa preparaty, powiedzmy niech to będzie Akard i przyciskiem Enter dodam taki preparat. Weźmy sobie może jeszcze jakiś drugi dla przykładu, powiedzmy ten Acerin i również przyciskiem Enter mogę go dodać do głównej listy naszych cenówek. Rzecz jasna, jeżeli kilka razy klikniemy Enter, produkt doda nam się kilkukrotnie. Możemy wyjść z listy dodawania. W tym przypadku nie potrzebujemy na razie aż tylu cenówek, więc możemy je po prostu usunąć. Zostawimy sobie na razie dwie te podstawowe dla tych dwóch preparatów, Akard i Acerin. Tak naprawdę moglibyśmy już sobie wygenerować nasze cenówki, ale chciałbym jeszcze pokazać, jakie mamy możliwości pracy na tej liście. Pierwsza sprawa, możemy wyedytować sobie nazwę danego preparatu. Bywa tak, że ta nazwa jest trochę przydługa, w kartotece towarowej Kamsoftu są jakieś dodatkowe elementy, które niekoniecznie muszą być pokazywane na etykietach cenowych. Możemy więc je usunąć. Ja tutaj skrócę tą nazwę już do minimum, tak żeby wyglądała ona przyzwoicie i wyrażała, nazwijmy to, najważniejsze informacje. Na przykład w ten sposób. Enterem zatwierdzamy zmiany i mamy już dużo krótszą i moim zdaniem lepiej wyglądającą nazwę Akard tabletki siedemdziesiąt pięć miligramów, trzydzieści tabletek. Podobnie moglibyśmy zrobić z Acerinem, choć tutaj chyba nie ma takiej potrzeby. Wydaje mi się, że ta nazwa w pełni oddaje charakter preparatu. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić, jest oczywiście zmiana ceny. Cena czasem wprowadzona na stan magazynowy no, nie do końca nam odpowiada lub po prostu chcemy preparat wystawić w troszeczkę innej cenie, w jakiejś promocyjnej.
Możemy w tym przypadku tą cenę po prostu zmienić. Ja ograniczę się tutaj do zaokrąglenia jej do końcówki marketingowej i również Enterem zatwierdzę. Podobną sytuację mogę zrobić jak w przypadku Acerinu i również Enterem zatwierdzamy. Jak można było zauważyć, przy każdej zmianie ceny aktualizuje się nam przelicznik, cena za jednostkę preparatu. To jest przydatna całkiem funkcja, dlatego że w tym momencie nie musimy się już przejmować, jaki tam jest przelicznik. Jakąkolwiek, na jakąkolwiek cenę zmienimy, ten przelicznik nam się po prostu zmieni. Tak przygotowane cenówki w zasadzie są gotowe do generowania. I ja teraz dla przykładu wygeneruję sobie taką listę, ale jeszcze zanim to zrobię, skopiuję każdą z nich po kilka razy, bo być może będę wymagał, aby na naszej liście cenowej były one w kilku miejscach. I podobnie zrobię z Acerinem, klikając przycisk skopiuj zaznaczone. Kilka razy tutaj akurat dla przykładu dowolną ilość razy. No i teraz możemy już kliknąć przycisk generuj cenówki. I proszę bardzo, mamy listę cenówek gotowych do wydruku, wycięcia i zamieszczenia na etykiecie cenowej. Co warto jeszcze do tej części dodać, to to, że podczas zaznaczania danej cenówki w dolnej liście wyświetla nam się lista dostępnych cen i dostaw. Jeżeli dany produkt na przykład występuje w jakimś cenniku promocyjnym lub w promocji bezpośredniej w naszej aptece, również będzie się to nam tutaj wyświetlać. Dzięki temu mamy pewną kontrolę i wiemy, która cena na przykład jest aktualna lub właśnie jesteśmy w stanie zweryfikować, czy przypadkiem towar nie występuje w promocji, tak aby nie zamieścić złej wartości ceny na cenówce dla danego towaru. Ok, tak prezentuje się podstawowy scenariusz użycia programu CenówkiMP, a w kolejnych częściach tych warsztatów pokażę, jakie mamy jeszcze możliwości edycji szablonu naszych etykiet cenowych, jak również jak wykorzystać inne ustawienia oraz możliwości programu Cenówki Multipharm. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej części.